W dzisiejszym wydaniu Wiadomości zobaczymy m.in. Zwrot akcji w negocjacjach. Zełenski odmówił Trumpowi. Fort Trump w Polsce. Duda o ogromnej inicjatywie USA. Ostre spięcie na linii Niemcy-USA. W grę poszły mocne słowa. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. Cały czas trwają bardzo ważne rozmowy zarówno na linii USA-Rosja, jak i USA-Ukraina, jednak nadal brak jest jakichkolwiek porozumień, jeśli chodzi o bezpośrednie kontakty Ukrainy z Rosją. Cały świat czeka bowiem na spotkanie Putina z Zełenskim, jednak to może dojść do skutku tylko w określonych warunkach, które omówił szef kancelarii prezydenta Zełenskiego Andriy Jermak.
Також президент сьогодні чітко сказав, що він буде готовий зустрітися з Путіним, коли наступить той момент, коли Україна буде готова до таких перемовин.
Prezydent dał dziś również jasno do zrozumienia, że będzie gotów spotkać się z Putinem, gdy nadejdzie moment, w którym Ukraina będzie gotowa do takich rozmów. A gotowość jest absolutnie jasna.
А готовність, вона є абсолютно зрозумілою, коли Україна буде мати сильну позицію, узгоджену зі своїми партнерами, в першу чергу Сполученими Штатами, Європою.
Kiedy Ukraina będzie miała silną pozycję, uzgodnioną ze swoimi partnerami, przede wszystkim ze Stanami Zjednoczonymi i Europą. Kiedy Ukraina zrozumie, jakie będziemy mieli gwarancje bezpieczeństwa, ten moment jeszcze nie nadszedł.
Коли Україна буде розуміти, які гарантії безпеки ми будемо мати, такий момент ще не настав.
Następnie o spotkaniu z Putinem mówiła szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen, która stwierdziła, że rosyjski przywódca musi pokazać, że zrezygnował ze swoich ambicji zniszczenia Ukrainy. Z drugiej strony prezydent Putin mówi, że jest gotów się spotkać, ale na jakich warunkach? To on musi pokazać, że w jego interesie nie leży przedłużanie tej wojny. To on musi pokazać, że zrezygnował z ambicji zniszczenia Ukrainy. I powiem to bardzo jasno. Upadła Ukraina osłabiłaby Europę, ale także Stany Zjednoczone. Następnie podczas monachijskiej konferencji bezpieczeństwa głos zabrał Wołodymyr Zełenski, który można powiedzieć, że skrytykował działania Donalda Trumpa, wykonującego telefon do Władimira Putina, argumentując, że tego typu posunięcia są ryzykiem dla całego świata.
Phone calls between Putin and Trump was risk for United States?
Rozmowy telefoniczne między Putinem a Trumpem były ryzykowne dla Stanów Zjednoczonych.
I think not risk for United States. I think for Trump, because he's stronger than Putin.
Myślę, że nie dla Stanów Zjednoczonych. Myślę, że dla Trumpa, ponieważ jest silniejszy niż Putin.
I think so. I think risks for all the world.
Tak myślę. Myślę, że to ryzyko dla całego świata.
Because the priorities, and we have much more risks than risk for the United States, with all respect for all of us, with all the big guys.
Ponieważ priorytety, a mamy znacznie więcej zagrożeń niż ryzyka, dla Stanów Zjednoczonych, z całym szacunkiem dla nas wszystkich, dla wszystkich wielkich facetów. I myślę, że jest to bardzo konieczne.
And I think it's very necessary.
Jak powiedziałem na samym początku, odbyłem dobrą rozmowę z prezydentem Trumpem.
As I said at the very beginning, I had good conversation with the President Trump. We had some phone calls, and he had phone call with Putin, and he said to me, I think that Putin, he wants to stop the war.
Odbyliśmy kilka rozmów telefonicznych, a on odbył rozmowę telefoniczną z Putinem i powiedział mi, myślę, że on, Putin, że chce zatrzymać wojnę.
I said to him that he is a liar and you
Ja mu powiedziałem, że jest kłamcą i nie możesz na niego liczyć. Mam nadzieję, że będziecie na niego naciskać, bo ja mu nie ufam.
can count on it. I hope that you will pressure him because I don't trust him.
Mieliśmy takie rozmowy z Putinem, bezpośrednią rozmowę o zawieszeniu broni, więc tylko zawieszenie broni.
We had such conversation with Putin, direct conversation about ceasefire.
Nie potrzebujemy tylko zawieszenia broni, to jest problem globalny.
So just ceasefire, we don't need just ceasefire. This is global problem.
Prezydent Zełenski powtórzył też przy tym swoje żądania i wspomniał o fakcie, że jego kraj nie zaakceptuje żadnych warunków zakończenia wojny, które zostaną ustalone bez udziału Ukrainy, ponieważ w takim wypadku Putin zaatakuje ponownie.
But he will not just ceasefire and that's all.
On nie poprzestanie na zawieszeniu broni i to wszystko.
That's why I said to President, yes, but I think phone calls are phone calls.
Dlatego powiedziałem prezydentowi, tak, ale myślę, że rozmowy telefoniczne to rozmowy telefoniczne.
Let's forget about it. I think what is very important, the meeting, not to make any decisions about Ukraine without Ukraine.
Zapomnijmy o tym. Myślę, że to, co jest bardzo ważne, to spotkania, aby nie podejmować żadnych decyzji dotyczących Ukrainy bez Ukrainy.
This is the principal position we will never accept it. And when I said that we will not accept, I'm not speaking just about me.
To jest zasada, której nigdy nie zaakceptujemy. A kiedy powiedziałem, że nie zaakceptujemy, nie mówię tylko o sobie.
I'm speaking about all our people, all our nation.
Mówię o wszystkich naszych ludziach.
People will not stop. We will give him pause without real security guarantee.
Wszyscy nasi ludzie, narodu, ludzie nie przestaną.
We will give him pause.
Damy mu pauzę bez prawdziwych gwarancji bezpieczeństwa.
I don't want to be those person in the history who helped Putin to occupy my country.
Nie chcę być tą osobą w historii, która pomogła Putinowi okupować mój kraj.
Not to lose it, and now to make a deal without us or without Europe is not a good idea.
Nie przegrać, a teraz zawrzeć umowę bez nas lub bez Europy nie jest dobrym pomysłem. I mam nadzieję, że prezydent Trump nie ma takiego pomysłu.
And I hope that President Trump doesn't have this idea. I count on it very much.
Bardzo na to liczę. Zełenski użył także gorzkich słów na temat członkostwa Ukrainy w NATO, gdzie ujawnił rozmowy z prezydentem Bidenem i stwierdził, że Stany Zjednoczone tak naprawdę nigdy nie widziały Ukrainy w NATO.
But about the NATO, I mean that I heard so many times from American side, by the way, Biden's administration, and now from President Trump.
Jeśli chodzi o NATO, to znaczy, że słyszałem tak wiele razy od strony amerykańskiej, przy okazji administracji Bidena, a teraz od prezydenta Trumpa.
I heard a lot of messages from them by phone.
Słyszałem wiele wiadomości od nich przez telefon. Moja pierwsza rozmowa telefoniczna z prezydentem Bidenem i moje pierwsze pytanie: czy będziemy w NATO?
My first phone call with President Biden, my first question will be in NATO? He said no, no.
Odpowiedział nie.
And I said, we will see.
A ja na to, że zobaczymy.
Then we had more meetings, more questions, but be very honest, United States, they never saw us in NATO.
Potem mieliśmy więcej spotkań, więcej pytań. Ale bądźmy szczerzy, Stany Zjednoczone nigdy nie widziały nas w NATO. Tylko o tym mówiły.
They just spoke about it.
Głos zabrał też senator Lindsey Graham, który w ciekawy sposób wytłumaczył plan Trumpa dotyczący przejęcia ukraińskich ziem rzadkich, podkreślając, że jest to najlepsze rozwiązanie dla Ukrainy, które ochroni Kijów przed ewentualną przyszłą inwazją.
So let's arm this guy.
Więc uzbrojmy tego faceta, zawrzyjmy umowę w sprawie minerałów, abyśmy mieli nasze amerykańskie interesy biznesowe.
Let's do the minerals agreement so we'll have American business interests. Putin doesn't understand what's going on. If we sign this minerals agreement, Putin's screwed because Trump will defend the deal.
Putin nie rozumie, co się dzieje. Jeśli podpiszemy tę umowę o minerałach, Putin będzie miał przechlapane, ponieważ Trump będzie bronił tej umowy.
So the best thing that's going to happen here is he's going to do a deal with you, I hope, and he will defend America's interests.
Więc najlepszą rzeczą, jaką się tutaj wydarzy, jest to, że zawrze z tobą umowę, mam nadzieję, i będzie bronił interesów Ameryki.
So this war is going to come in, I hope sooner rather than later.
Więc ta wojna dobiegnie końca, mam nadzieję, że raczej wcześniej niż później i zakończy się w sposób, który się nie powtórzy.
And it's going to come in a way where it won't happen again. I have every confidence in the world that Donald Trump will end this war in a way that there will be no third invasion of Ukraine.
Jestem przekonany, że Donald Trump zakończy tę wojnę w taki sposób, że nie będzie trzeciej inwazji na Ukrainę. Jak jednak ujawnił dziennikarz Washington Post Josh Rogin, prezydent Ukrainy miał odmówić podpisania porozumienia z USA, które miałoby przyznać Waszyngtonowi prawa do połowy ukraińskich zasobów mineralnych. Wielu prawodawców tutaj w Monachium powiedziało mi, że delegacja Kongresu USA wręczyła Zełenskiemu kawałek papieru, który chcieli, aby podpisał, a który przyznawałby USA prawa do 50% przyszłych rezerw mineralnych Ukrainy. Zełenski uprzejmie odmówił podpisania go, napisał dziennikarz na X.
Podobne informacje podaje także agencja Reuters. Rozmowy pomiędzy prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim i wiceprezydentem USA J.D. Vance'em zakończyły się w piątek w Monachium bez ogłoszenia krytycznej umowy w sprawie minerałów, która jest kluczowa dla starań Kijowa o poparcie prezydenta Donalda Trumpa. Czytamy na łamach agencji, która przytoczyła też wpis samego prezydenta Zełenskiego. Miałem dobre spotkanie z wiceprezydentem USA J.D. Vance'em. Nasze zespoły będą kontynuować pracę nad dokumentem. Zajęliśmy się wieloma kluczowymi kwestiami. Nie możemy się doczekać, aby powitać generała Kellogga na Ukrainie na kolejne spotkania i głębszą ocenę sytuacji na miejscu, napisał Zełenski na X, co rzeczywiście świadczy o tym, że między amerykańską a ukraińską administracją pojawiły się pewne niejasności. Reuters powołuje się dalej na dwóch anonimowych członków ukraińskiej delegacji. Dwóch członków ukraińskiej delegacji powiedziało agencji Reuters, że pewne szczegóły wciąż wymagają dopracowania, wskazuje agencja, po czym jedno ze źródeł przedstawiło obawy Zełenskiego. Zełenski czuł, że został bezpodstawnie poproszony o podpisanie czegoś, czego nie miał okazji przeczytać. Nie sądzę, by docenił fakt, że dano mu coś na zasadzie bierz albo zostaw, podało źródło, na które powołuje się Reuters. Co więcej, inne źródła ukraińskiej delegacji w krytyczny sposób wypowiedziały się o amerykańskiej umowie. Zełenski omówił swoją własną propozycję porozumienia w sprawie minerałów ze Stanami Zjednoczonymi. Dwa inne źródła określiły propozycję przedstawioną przez Bessenta jako jednostronną, ale odmówiły dalszych wyjaśnień, wskazuje Reuters. Głośne przemówienie wygłosił też wiceprezydent Stanów Zjednoczonych J.D. Vance, który, jak zapowiadaliśmy we wczorajszym odcinku, uderzył w europejskich przywódców i kierunek, jaki obrał nasz kontynent. Wiceprezydent ostrzegał bowiem m.in. przed zagrożeniami płynącymi z masowej migracji.
I believe there is nothing more urgent than mass migration.
Uważam, że nie ma nic bardziej pilnego niż masowa migracja. Obecnie prawie co piąta osoba mieszkająca w tym kraju przeniosła się tu z zagranicy.
Today, almost 1 in 5 people living in this country moved here from abroad. That is, of course, an all-time high.
To oczywiście rekord wszechczasów.
It's a similar number, by the way, in the United States, also an all-time high.
Nawiasem mówiąc, to podobna liczba co w Stanach Zjednoczonych, również najwyższa w historii.
The number of immigrants who entered the EU from non-EU countries doubled between 2021 and 2022 alone, and of course, it's gotten much higher since.
Liczba migrantów, którzy przybyli do Unii Europejskiej z krajów spoza Unii Europejskiej, podwoiła się tylko w latach 2021-2022 i oczywiście od tego czasu znacznie wzrosła.
And we know the situation, it didn't materialize in a vacuum. It's the result of a series of conscious decisions made by politicians all over the continent and others across the world over the span of a decade.
Wiemy, że sytuacja nie powstała w próżni. Jest wynikiem szeregu świadomych decyzji podjętych przez polityków na całym kontynencie i innych na całym świecie w ciągu dekady.
We saw the horrors wrought by these decisions yesterday in this very city.
Wczoraj w tym mieście widzieliśmy okropieństwa spowodowane tymi decyzjami.
And of course, I can't bring it up again without thinking about the terrible victims who had a beautiful winter day in Munich ruined.
I oczywiście nie mogę ponownie o tym wspomnieć, nie myśląc o strasznych ofiarach, którym zrujnowano piękny zimowy dzień w Monachium.
Our thoughts and prayers are with them and will remain with them.
Nasze myśli i modlitwy są z nimi i pozostaną z nimi.
But why did this happen in the first place?
Ale dlaczego w ogóle do tego doszło? To straszna historia, ale słyszeliśmy ją zbyt wiele razy w Europie i niestety zbyt wiele razy także w Stanach Zjednoczonych.
It's a terrible story, but it's one we've heard way too many times in Europe and unfortunately too many times in the United States as well.
Osoba ubiegająca się o azyl, często młody mężczyzna w wieku około 20 lat, znany już policji, wjeżdża samochodem w tłum i rozbija społeczność.
An asylum seeker, often a young man in his mid-20s, already known to police, rams a car into a crowd and shatters a community. How many times must we suffer these appalling setbacks before we change course and take our shared civilization in a new direction?
Ile razy musimy cierpieć z powodu tych przerażających niepowodzeń, zanim zmienimy kurs i poprowadzimy naszą wspólną cywilizację w nowym kierunku? Co ciekawe, podczas swojego przemówienia Vance przytoczył też słowa świętego Jana Pawła II, które ten powiedział podczas inauguracji pontyfikatu w 1978 roku.
To believe in democracy is to understand that each of our citizens has wisdom and has a voice.
Wiara w demokrację oznacza zrozumienie, że każdy z naszych obywateli ma wybór i głos, a jeśli odmówimy słuchania tego głosu, nawet nasze najbardziej udane walki niewiele dadzą.
And if we refuse to listen to that voice, even our most successful fights will secure very little.
Jak powiedział kiedyś papież Jan Paweł II, moim zdaniem jeden z najbardziej niezwykłych orędowników demokracji na tym kontynencie lub na jakimkolwiek innym, nie lękajcie się.
As Pope John Paul II, in my view, one of the most extraordinary champions of democracy on this continent or any other, once said, "Do not be afraid."
Nie powinniśmy bać się naszych obywateli, nawet jeśli wyrażają poglądy, które nie zgadzają się z ich przywództwem.
We shouldn't be afraid of our people, even when they express views that disagree with their leadership.
Na słowa Vance'a odpowiedział następnie Donald Tusk, który wbił szpilkę amerykańskiemu wiceprezydentowi. Każdy, kto cytuje słowa Jana Pawła II, nie lękajcie się, powinien pamiętać, że miały one na celu wzmocnienie oporu narodu polskiego przeciwko dominacji rosyjskiej, napisał Tusk. Dalej Vance wysnuł też ciekawe założenia, że większym zagrożeniem dla Europy są jej wewnętrzne zawirowania niż imperialne zapędy Rosji czy Chin.
But while the Trump administration is very concerned with European security and believes that we can come to a reasonable settlement between Russia and Ukraine, and we also believe that it's important in the coming years for Europe to step up in a big way to provide for its own defense.
Mimo że administracja Trumpa jest bardzo zaniepokojona bezpieczeństwem Europy i wierzy, że możemy dojść do rozsądnego porozumienia między Rosją a Ukrainą, uważamy, że w nadchodzących latach ważne jest, aby Europa zintensyfikowała działania w celu zapewnienia własnej obrony.
The threat that I worry the most about vis-a-vis Europe is not Russia, it's not China, it's not any other external actor.
Zagrożeniem, o które najbardziej się martwię w stosunku do Europy, nie jest Rosja, nie są to Chiny, ani żaden inny podmiot zewnętrzny.
And what I worry about is the threat from within, the retreat of Europe from some of its most fundamental values, values shared with the United States of America.
Martwię się o zagrożenie wewnętrzne. Odwrót Europy od niektórych z jej najbardziej fundamentalnych wartości, wartości dzielonych ze Stanami Zjednoczonymi Ameryki. Wiceprezydentowi w ostry sposób odpowiedział natomiast niemiecki minister obrony Boris Pistorius, który stwierdził, że porównania, których użył Vance, są nieakceptowalne.
Gerade deswegen kann ich die Rede, die wir vorhin vom US-Vicepräsidenten gehört haben, nicht unkommentiert
Właśnie dlatego nie mogę pozostawić przemówienia wiceprezydenta USA bez komentarza. Walczymy również po to, abyście mogli być przeciwko nam.
Wir kämpfen auch dafür, dass du gegen uns sein kannst.
W ten sposób Bundeswehra postrzega samą siebie i opowiada się również za naszą demokracją.
Das ist das Selbstverständnis der Bundeswehr und steht dafür auch für unsere Demokratie.
Ta demokracja została wcześniej zakwestionowana przez wiceprezydenta USA dla całej Europy.
Diese Demokratie wurde vom US-Vizepräsidenten für ganz Europa vorhin in Frage gestellt.
Mówił o unicestwieniu demokracji.
Er spricht von Annihilation of Democracy.
Jeśli dobrze go zrozumiałem, porównuje on warunki panujące w niektórych częściach Europy z tymi w regionach autorytarnych.
Und wenn ich ihn richtig verstanden habe, vergleicht er Zustände in Teilen Europas mit denen in autoritären Regimes.
Panie i panowie, to niedopuszczalne.
Meine Damen und Herren, es ist nicht akzeptabel.
Wystąpienie Vance'a ostro skrytykował także kanclerz Niemiec Olaf Scholz, który nawiązał do, według Scholza, jawnego poparcia wiceprezydenta dla prawicowej partii AfD.
Die
AfD jest partią, której szeregi przywilejują narodowy socjalizm i jego potworne zbrodnie. Zbrodnie przeciwko ludzkości, takie jak te popełnione w Dachau. Jak spojrzymy na historię Niemiec z lotu ptaka, zobowiązanie do tego, by nigdy więcej się nie powtórzyło, nie może być zatem pogodzone z poparciem dla AfD. Dlatego nie zaakceptujemy, jeśli osoby z zewnątrz będą ingerować w naszą demokrację, nasze wybory i demokratyczne kształtowanie opinii na korzyść tej partii.
Meinungsbildung eingreifen.
Ciekawe informacje przekazał też prezydent Andrzej Duda po spotkaniu z szefem Pentagonu Pete'em Hegsethem, gdzie stwierdził, że wierzy, iż w Polsce powstanie Fort Trump, a mówił to w momencie, kiedy przypomniał, że to właśnie za poprzedniej prezydentury Trumpa USA znacznie wzmocniło bezpieczeństwo Polski.
To wtedy nastąpiło zwiększenie amerykańskiej obecności militarnej w naszym kraju. Wtedy uśmiechałem się i mówiłem, że to będzie taki Fort Trump tutaj w Polsce, ale dzisiaj po tej rozmowie mogę Państwu już bez uśmiechu spokojnie powiedzieć, głęboko w to wierzę, że faktycznie Fort Trump naprawdę powstanie w naszym kraju i że ten okres prezydentury Donalda Trumpa to będzie umacnianie polsko-amerykańskiego sojuszu, także i militarnego, a tym samym umacnianie bezpieczeństwa Polski.
Dla jasności, Fort Trump to proponowana wcześniej baza wojskowa Stanów Zjednoczonych w Polsce, a pomysł ten narodził się już w 2018 roku, kiedy to prezydent Duda po raz pierwszy publicznie poruszył ideę rozszerzonej amerykańskiej obecności w kraju podczas konferencji prasowej w Białym Domu. Bardzo bym chciał, żebyśmy założyli w Polsce stałe amerykańskie bazy, które nazwalibyśmy Fort Trump i głęboko wierzę, że jest to możliwe. Jestem przekonany, że taka decyzja leży zarówno w polskim interesie, jak i w interesie Stanów Zjednoczonych, mówił wówczas prezydent Duda. Podczas spotkania z amerykańskim sekretarzem obrony omówiono również kwestię wydatków na obronność państw członkowskich NATO, a prezydent podkreślił, że Polska znajduje się obecnie w czołówce europejskich krajów pod względem nakładów na obronność.
Jesteśmy dzisiaj w awangardzie, jeżeli chodzi o wydatki na obronność. Powiedziałem panu sekretarzowi obrony, że tak jak ustaliłem z panem prezydentem Donaldem Trumpem, absolutnie może liczyć tutaj na pełne moje wsparcie, jeśli chodzi o podejmowanie decyzji o podnoszeniu wydatków na obronność w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego. To Polska dzisiaj jest tym krajem, który wydaje prawie 5% swojego PKB na obronność. I oczywiście, że będziemy tutaj wspierali politykę pana prezydenta Donalda Trumpa, aby w NATO także została podjęta decyzja o zwiększeniu tego minimalnego progu wydatków na obronność.
Prezydent poruszył też kwestię oddania Ukrainy przez administrację Trumpa, twierdząc, że patrzy na to ze spokojem i wierzy w umiejętności negocjacyjne amerykańskiego przywódcy.
Patrzę na to bardzo spokojnie, zwłaszcza w kontekście tego, co też usłyszałem dzisiaj od pana sekretarza obrony, od szefa Pentagonu, jeżeli chodzi generalnie o amerykańskie plany odnośnie tej części Sojuszu Północnoatlantyckiego, odnośnie tej relacji, którą przede wszystkim na przestrzeni lat udało nam się zbudować z panem prezydentem Donaldem Trumpem, również jeżeli chodzi o jego stosunek do strategicznych interesów amerykańskich tutaj w tej części Europy. Jestem spokojny, oczywiście zagadnienie jest niezwykle trudne, ale rozumiem podejście prezydenta Stanów Zjednoczonych do kwestii rozmów pokojowych. Tak czy siak chodzi o to, żeby do nich doprowadzić, stosując tutaj różne instrumenty. Ja powtarzam, proszę słuchać spokojnie, ale nie komentarzy do tego, co mówi prezydent Donald Trump, tylko dokładnie tego, co sam osobiście prezydent Donald Trump mówi. Proszę się wsłuchiwać uważnie i czytać te słowa, także w odniesieniu do tego, jakie instrumenty prezydent Donald Trump ma zamiar stosować po to, by osiągnąć rozwiązanie pokojowe, bo to nie są tylko i wyłącznie instrumenty o charakterze militarnym.
Do Polski deportowano Rosjanina podejrzanego o koordynowanie działań dywersyjnych wymierzonych w Polskę, Stany Zjednoczone i ich sojuszników. Następnie usłyszał on zarzuty dywersji i sabotażu oraz został aresztowany na 3 miesiące. Dalej premier Donald Tusk jako pierwszy poinformował o tym fakcie na platformie X. Rosjanin podejrzany o koordynowanie aktów dywersji skierowanych przeciwko Polsce, USA i innym sojusznikom, ukrywający się w Bośni i Hercegowinie, został deportowany do Polski i aresztowany decyzją sądu. Świetna robota ABW i prokuratury. Rosyjska wroga aktywność potwierdzona, napisał Tusk. A jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości.